Siema, dzień dobry, witamy.
Siema.
Cześć Guteczku, witamy serdecznie. Sezon oficjalnie dwa tysiące czternaście piętnaście, czas zacząć. Dawaj gałę. Ciach, ognia. Słuchajcie kochani, jesteśmy pięć minut przed y, obiadem i wyjazdem na trening. O szesnastej godzinie dzisiaj, mamy teraz za dwadzieścia pierwszą.
Szymon jest w przedszkolu.
Oj, Gutek już zdradza wszystkie ważne szczegóły naszego dzisiejszego spotkania, ale kochani, za dwadzieścia pierwsza, a my, Guciu, o szesnastej jesteśmy w Lubinie na treningu, na pierwszym w tym sezonie, także Gutek już się wyszykował, ale pogodę mamy chyba taką, Guciu, że jeszcze będziesz musiał w termo wskoczyć, czyli pod spód założysz chyba troszeczkę e, bluzę. Natomiast my, kochani, zrobimy malutki, króciutki taki unboxing e, z informacją dla Was. W ogóle jak pierwszy dzień w szkole, Guciu?
Fajnie, nie było szkoły.
<laughs> Spokojnie, co? Szkoły nie było, był tylko start. Nadusiu, tobie jak się podobało?
E, tak średnio.
Tak średnio, słuchajcie, nie wiemy jeszcze, jak Szymkowi się podobało, bo Kudłaty po raz pierwszy w życiu jest bez nas, słuchajcie, zaraz liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóstą godzinę. Jak nagramy filmik, jedziemy go odebrać, starszy mu. Jak na start naszego kudłacza to bardzo dobry wynik.
Jaką szóstą godzinę? Od ósmej.
Od ósmej, no to zobacz.
Ósma, dziewiąta, dziesiąta,
Kacperku, mieliśmy otwierać twoją przesyłkę, bo wiemy, że tu jest niespodzianka, słuchaj, od twojego, od twojego malutkiego braciszka dla naszego e, kudłatego, ale że kudłatego nie ma, to jeszcze chwilkę twoja przesyłeczka poczeka.
trzynasta, pięć godzin.
Natomiast, kochani, uporałem się, trzy dzisiaj wysłałem, rano jechaliśmy do szkoły, teraz Łukasz do Warszawy, mamy zrobioną dla ciebie przesyłkę. I słuchajcie, w połowie mamy zrobioną dla Bartka S z Jaczowa, dlatego Bartuś, twoją przesyłeczkę jakby teraz otworzymy, żebyśmy mogli dokończyć to i wysłać tobie karty, na które czekasz. Także Gutek sobie siada, ja się instaluję, słuchajcie, na statywie. Siadaj sobie, Guciuś, tam, a ja się zaraz po ciebie na drugim krzesełku zainstaluję.
Którą bierzemy przesyłkę?
No stołu dalej mamie nie oddajemy, słuchajcie, i nie zanosi się, że oddamy. Wojnę tutaj trochę toczymy, ale nie dziwię się mamuni, bo no jest tego za dużo, kochani. Także dzień dobry. Tatuś dzisiaj też nie na sportowo, także wybacz, wybaczcie, dzisiaj jestem oficjalnie. Dzisiaj wypuszczałem trójkę dzieci do szkoły, także czekajcie, już się tatuś troszkę zrobił. Posuwaj się, Guteczku, kawałeczek. Ja mam, kochani, tutaj do otworzenia unboxingi. Dzisiaj za dużo nie będziemy jakby dodatkowych informacji wam dawać.
Od Łukasza.
Dokładnie. Przede wszystkim chciałbym skończyć, słuchajcie, od Bartosza S.
Naszego Oli.
Bo ja tutaj wiem, co jest. Nie wiem, czy pamiętacie, Bartuś nam kiedyś wysłał taką świetną edycję na płytach D V D Francja dziewięćdziesiąt osiem. I jak dobrze pamiętam, to Bartuś kolejną część z tej edycji nam dał, także to jest akurat tom trzeci I to jest Francja dziewięćdziesiąt osiem, tom trzeci, z naszym Beckhamem i z Cristiano Ronaldo, ale z, nie z Cristiano Ronaldo, tylko z Ronaldo Ronaldo, tutaj jest na środku.
A jak się nazywa ten Ronaldo? Jak ma na imię?
E, on ma takie dziwne imię i nazwisko, ja nie pamiętam w tej chwili, ale obiecuję, że lekcję odrobię. Nie spodziewałem się takiego pytania, ciach. E, w każdym razie kilkuczłonowe. E, przypomnę, na pewno powiem.
No dobra, no.
Albo w tytule, o, opisie filmiku powiemy, zobaczymy. Kochani, w każdym bądź razie tak, od Bartusia S. z Jaczowa, tak jak powiedziałem na początku, pół twojej przesyłki, Bartuś, mamy już zrobione. Natomiast w tym momencie otwieramy e, drugie pół. Oczywiście tatuś z kawką, bo u nas już jakby troszkę tempo się podkręciło, wróciły treningi. Jak mówię, jedziemy za chwileczkę do Lubina. Poza tym, kochani, cały czas jesteśmy w trakcie przesyłek. Właśnie robimy przesyłkę teraz dla ciebie, dla ciebie, Alex. Tu mamy już przygotowaną do Mikołaja S. Jeszcze tylko czekamy na adres do końca. Julcia, dzisiaj chciałbym, żebyś się odezwała, żebyśmy wysprzątali ten parapet mamci, bo być może będziemy musieli się wynieść, także chciałbym też wysłać tobie. A teraz otwieramy Guteczku od Bartosza S. Ciekawe, jaka następna edycja.
Skąd?
No to jest cały czas kontynuacja tej paczki.
No ja, ja otworzę.
Dobra, to ty otwórz. A ja mam tu nożyczki, to może będzie łatwiej. Dawaj. Jak samopoczucie, pani reżyser?
Wszystko dobrze.
Super. Pani reżyser nas dozoruje, choć się tylko ładnie przywitaj i wracaj sobie na swoje krzesełeczko.
Siemka, ludzisko.
Kochani, dla Gutka! Zobacz, jak wiedział, co kocha, patrzcie.
Wow.
Słuchajcie, to będzie pięknie się komponować, wiecie, w naszym...
Niemcy dwa sześć.
Pięknie się będzie komponować w naszym tornistrze Realu Madryt. Widzieliście, w czym Gutek idzie do szkoły. Teraz słuchajcie.
Dla kudła.
Dla kudłacza. Zobaczcie, kudłaty dostaje ołówek Spidermana, ale super. To wiesz co, żal tylko, że go nie ma, bo on dziś, no jeszcze nie zatemperowany nawet.
Jeszcze tu nie wiem co nowy. Balon na wodę to jest taki...
Aha, to jest balon na wodę, czyli nalewasz wodę i robisz ciach, a tu się robi prysk. Jak będzie ciepły dzień, to go wykorzystamy na którymś z filmików, zobaczysz. Dostanie dzidę Gutek na trampolinie.
Dla Nadi.
Dla Nuśki, zobacz, jaką piękną laluchę masz. Dawaj, podziękuj mu ładnie, szybciutko.
Dziękuję.
Super, buzik. Super, dziękujemy Ci ślicznie, Barteczku. Bartuś, y, mamy tutaj, y, przesyłam płytę D V D za karty, tak jak się umawialiśmy, dokładnie wiem, pozdrawiam całą rodzinkę. Barteczku, my Ciebie bardzo pozdrawiamy, dziękujemy za to, że znasz naszą rodzinkę, wiesz kto co lubi. Y, jeszcze raz za zeszyt również dziękujemy.
Tato, ja z Realu taki chyba podobny mam, taki...
Zeszyt jest, słuchajcie, w szeroką linię. Z tego co wiem, to nie miałeś w szeroką linię zeszytu, bo był problem w Bolesławcu, także trafiłeś bardzo dobrze.
No, ale...
Mamy w szeroką linię zeszyt.
No, i to jeszcze w linie, bo ja w linie akurat nie mam.
Dokładnie. Słuchajcie, natomiast o tym chcę troszkę coś powiedzieć. Niemcy dwa tysiące sześć. E, mamy, słuchajcie, tom pierwszy, ten był tom trzeci. Nie wiemy, ile tych tomów jest, można by się tutaj zagłębić, ale wygląda, że dwanaście chyba. Zbierz całą kolekcję, tak, dwanaście tomów. Kochani, jeżeli u kogoś jest na, na powtórce, Tego typu historie bardzo prosimy. Kiedyś zrobimy z tego filmik. Jak przyjdzie jesienna pora i troszkę mniej będzie przesyłek, to zrobimy.
Mama!
W szeroką linię dostaliśmy Real Madryt. W szeroką linię, a u nas nie było. Mama tańczy, już muszę to pokazać, słuchajcie. <laughs> Żartuję. No mówił Gutek, że w linie nie miał, że musiał...
Wąską.
A wąską nie było, a...
Jeden trzy, jeden trzy.
W Bolesławcu nie mieliśmy wąską linię Realu, no i Gutek musiał troszkę się z innych klubów posiłkować. Okej, okay. Dziękujemy Ci, Bartuś, bardzo. Teraz słuchajcie, mam jeszcze jedną niespodziankę.
Tutaj liścik!
Ja już czytałem, wszyscy już wiedzą. Barteczku, jeszcze raz bardzo dziękuję. Dzisiaj po powrocie z Lubina spróbuję Ci tutaj zrobić, aczkolwiek ja nie wiem, czy nie będzie tak, że prosto z Lubina pojedziemy jeszcze na chwilkę na trening K S Talent, bo dzisiaj trening w Lubinie jest bardzo króciutki, jest godzinka treningu, yy, będzie też dużo uzgadniania takich technicznych spraw. Natomiast yy, my musimy swoją dawkę wybiegać. Ach, byliśmy dzisiaj w ogóle chyba u lekarza, ale jest wszystko ok, piąteczka. Dostaliśmy coś tam psikania do gardła, także nie ma żadnej infekcji. Lekarz pozwolił nam trenować, dlatego dzisiaj trenujemy.
Tato.
Teraz ja wiem, co jest tutaj, on nie wie, a się zaraz bardzo ucieszy. No.
Tato, mam jeden taki ten syrop, smakuje z, y, gazowany miód, pomarańcza.
Gazowany miód, słyszycie jaki syrop dostał?
Nie wiem.
Gazowany miód z pomarańczą. No eh, pyszności.
On tak smakuje.
Dobry? <laughs> Lubicie syropy? Ja jak byłem mały, to my mieliśmy tylko jeden syrop, nazywał się Gazulan i wszyscy na nim jechaliśmy. I nie było czy kaszel suchy, mokry, jak szło, wszyscy Gazulanem <laughs> szliśmy. A teraz słuchajcie, poziomkowe, miodowe, pomarańczowe. Mm. Oby jak najmniej z tych syropów korzystać. Okej, rozcinam, słuchajcie, przesyłkę. Ja wiem, co tutaj jest, Gutek nie. Przesyłeczka jest, słuchajcie, uwaga, od Łukasza B. z Dubiecka. Łukaszku, otwieramy twoją przesyłeczkę. I teraz, słuchajcie, ja się tu sposiłkuję nożyczkami, żebyśmy ją jak tutaj najmniej uszkodzili. Okej.
Pokaż, tata. Pokaż.
<laughs> Zobacz, ale nic nie mów Gutkowi.
Pokaż!
Nie! Najpierw słuchajcie niespodzianki. Po pierwsze, zobaczcie, co dostajemy tu od naszego powolutku Łukaszka. Od Łukaszka dostajemy, słuchajcie, album dwanaście trzynaście na naklejki. Album, słuchajcie, nie za bardzo zaklejony, czyli super, fajna sprawa do wymiany. Jeżeli ktoś by się decydował, zapraszamy gorąco. E, czekajcie, to damy Kudłaczowi, jak wróci. Teraz uwaga, mamy tutaj, słuchaj, serię... Wow! Co to jest tutaj? Zobacz! Słuchaj, no nie no, powiem ci, Łukasz, zaskoczyłeś mnie, pozbyłeś się swoich zębów.
Ja wiem, co to...
No, no zobacz go, <laughs> przysłał nam swoje zęby, no jest kochany. A, aż mama, słuchajcie, do garka nam wpadła.
Tato, nie kłam.
Ze zdziwienia.
Pokaż zęba.
Jeju, popatrzcie, jakie mamy, słuchajcie, jakie mamy zęby.
A to ta! O Jezus, ale żółty Czarny, fu!
Bo to są, to są monster, <laughs> monster szczęki I blizny, ty, no to można się, słuchajcie, na Halloween będzie dobrze wyszykować. Gutku, zostawimy to na Halloween chyba. Robimy przymiarkę teraz? Myślę, że będziesz bardzo sexy wyglądał. Pijesz Pepsi, jesteś sexy. Proszę bardzo.
Jedna Nadia zęby.
Jedne na Dusia, drugie...
Ja chcę, ja...
Czekaj, bo to nie, górna i dolna szczęka, co ty? Czekaj, tu masz dolną, proszę bardzo.
Aha. O Jezu.
Nie bój się, będzie bar...
Nie, ja mam brzydkie zęby.
<laughs> Dawaj, będzie ładny uśmiech, dawaj na dół. Super, a to do góry. <laughs> Popatrzcie, tylko schowaj to. <laughs> Elegancko. Tak jedziemy na trening, słuchajcie. Trener Jarek się ucieszy, jak nas zobaczy w nowej odsłonie. A Nadusia może sobie, słuchajcie, na przykład bliznę zrobić. Trochę to wygląda jak płuca albo motylek przybity, no ale można zrobić sobie bliznę. Słuchaj, no niesamowite, słuchajcie, bardzo wesoły akcent jak na początek roku, bo dzisiaj wszyscy są smutni, ale nie ma się co smucić. Spotkaliście kolegów, których długo nie widzieliście. Znowu będzie granie w piłę na, na przerwie.
Ja widziałam moją kole... Ja widziałam moją koleżankę, jak była parada.
Szkoła jest, szkoła jest fajna, nawet nie wiecie, jak bardzo wam zazdroszczę szkoły. Mamcia, my by wrócili do szkoły, nie? Ja bym chciał bardzo, słuchajcie, naprawdę, aż przepraszam wszystkich swoich nauczycieli, jak czasami nie trafiłem na jakąś lekcję, jako starszy już taki chłopczyk. Nie polecam gorąco. Dzisiaj chciałbym się cofnąć i na pewno nie opuściłbym ani jednej godziny. Kochani, zobaczcie, Mistrz Świata dwa tysiące czternaście, no taki plakat jeszcze u nas nie gościł. Do tego mamy bardzo ładny, bardzo ładny plakat, bardzo ładny album z Niemiec, ale o tym kiedyś. Teraz słuchajcie, Gutek twardo atakuje <laughs> tą szczękę, chce się wam zaprezentować. Jest Dawid Luiz. A powiedz, o teraz, teraz jest lepiej, powiedz Dawid Luiz.
O! Jakiś szlak.
<laughs> Słuchaj, tu masz Suareza. O, Sua... A może to są Suareza zęby, słuchaj. Biedny, jak będzie za często ich używał.
No?
Zobaczcie, jak będziesz za często używał, to grozi katastrofa. <laughs> Mama wie, że Suarez w nerwach trochę potrafi ugryźć?
Fuj.
No tak odreagowuje chłopak jakieś tam y, stresowe sytuacje.
Di Maria i Kroos.
Y, Di Maria i Kroos, no.
A nie, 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 nie Kroos.
A kto tam był? Gomez z tyłu. Tu mamy, słuchajcie, Neymara i Herkulesa, czyli, no, y, y, czyli Neymarek został. Tu, słuchajcie, chyba kogoś z Belgii będziemy mieć, bo widzę, że Godło jest. No tak, Eden Hazard. Eden Hazard.
Wolę, ha wolę Jamesa Rodrigueza.
A z tej strony jest Rodriguez, słuchajcie. No, Rodriguezowi ładnie wyszły Mistrzostwa Świata. Teraz co tu mamy dalej? Mamy Mario Balotelli ze swoją twarzą blacha.
Wolę Ronaldo.
Mamy, słuchajcie, tutaj Ronaldo. Yy, przegrali cztery dwa, to tak powiem wam, byłem zaskoczony. Z dwa zero przegrać cztery dwa, to tam jakaś katastrofa była.
Podolski. Wolę Casillasa niż Podolskiego.
Ale chyba nie było Ronaldo w składzie, widziałem.
Wolę Casillasa.
Jest Casillas i Podolski.
Casillas.
Casillasa ja lubię z kolei bardzo Podolskiego, bo to jest facet, który się już kiedyś na jednym z filmów mówiłem, nie wyrzekł korzeni. Teraz mamy, słuchajcie, tutaj tatuaże. Tatuaże są y, takie, że Nadusia se też coś wybierze, na przykład z taką czachą, jak jutro pójdzie do szkoły, ale byłby czad, nie? <laughs> Kocham cię. Nie, yy, bo to są takie tatuaże guciowe, widzę. Zobacz, Gucio.
Czekaj, to do... Do.
Zobacz, jak Robben ładnie wygląda, nie? Robben wygląda ślicznie, słuchajcie.
A pokaż tato.
Każę ci najbardziej.
Dobra. Idziemy dalej, bo tam się dzieje. Uwaga, bo tam się dzieje. Teraz mamy liścik.
Ozil i Eto, patrz.
Śliczne, mamy liścik. Ucha. Witam. Na samym początku, czyli już w środku, e, chciałbym pozdrowić pana i całą rodzinkę. Rodzinka, pozdrawiamy. W zamian za przesyłkę chciałbym dostać bazówki. Gdzie? Chowaj to! Ale to jest, ale to jest dziada kawał, widzieliście? <laughs> Bo mimo mału włosa powiedział, ech, berbeluchu, zaraz będzie... Za przesyłkę chciałbym dostać bazówki z FIFA World, a także loga z różnych edycji Champions League. Jeżeli panu e, wymiana, proszę pisać na Facebooku, na pewno się dogadamy. Chciałem jeszcze odpisać, że prezent dla Nadi zrobiła specjalnie kuzynka. Nadusiu, prezent dla ciebie zrobiła specjalnie kuzynka Ewelina. Po, pozdrawiaj Ewelinkę szybciutko.
Pozdrawiam Ewelinę.
Ślicznie. Na samym końcu życzę Gutkowi dalszych sukcesów w dziedzinie sportu. Piątka, Gucio.
Bolą mnie tutaj
Dawaj ciacha. No bolą, bo to takie twarde szczęki, ale jak wrzucimy je, słuchajcie, do ciepłej wody, to one się wtedy zrobią takie miękkie, gumowe i łatwiej będzie ubrać. Ale nie podpowiadam teraz, bo teraz się zajmujemy czym innym. Słuchajcie, yy, nie, wy jeszcze nie widzieliście, Gutek widział aż źle. Słuchajcie, jest dla kudłatego, czyli nie będziemy tego jakby psuć.
Ciekawe co to?
Wszyscy są ciekawi, ale odstawiamy to na bok, bo kudłaty jest jeszcze, pamiętacie, jak to on mówi, w zerówce.
Nadia.
A on nie jest w zerówce. Muszę wam powiedzieć, że bardzo był dzielny, jak poszedł do szko- nie chciał wejść do budynku, tak mamcia? Nie chciał wejść do budynku, ale jak już wszedł do budynku, tam dwoje czy troje dzieci płakało, a kudłaty był...
Stał na środku, stał na środku i jak zauważył mamę i tatę, to...
Był twardziel, słuchajcie. Ale myśmy szyb-, tak, myśmy szybko uciekli i przez okna chcieliśmy zafilać, co robi, ale nas zobaczył, ale powiem wam na twardo. Pani dostała numer telefonu, jak byłby problem, miała do nas dzwonić. Skoro dalej nie dzwonią, a jest trzynasta, to kochani, jest tam naprawdę dobrze. Także kudłaty ryjku, odstawiamy to.
Tata, zrób tato!
No coś tu się właśnie nam, co, coś fajnego będzie, ale kudłaty otworzymy to na następnym filmiku, jak będziesz z nami.
O, to coś fajnego!
Teraz uwaga. Uwaga, teraz jeszcze słuchajcie, mamy tutaj ee, takie niespodzianeczki, czyli karty Champions League, Gutek rozcinaj. Mamy karty Champions League dla Nadi, od Nadusia, widzisz, przypasiłaś naszemu koleżce. Jest to od Łukaszka już druga niespodzianka dla ciebie.
Długa niespodzianka.
Tamta jest od Ewelinki, otwieraj swoje, zobaczymy co tam jest. Nie, daj, tato pomoże wam. Dajcie, ja wam pomogę. Ja wam tak zrobię, żebyśmy... O, daj, tatuś to porozcina tak, żebyśmy nie uszkodzili właśnie niespodzianek, dobra?
Tak.
Dobra, Nusia pokazuje swoje niespodzianki.
Wesley Sneijder.
Dobra, tutaj mamy, słuchajcie, bazowe z trzynaście czternaście i nie tylko, bo się wpadł nam Neymarek na limicie, Hernandez na limicie, Valbuena na limicie i Aguero.
Ja już wiem. Jaka Valbuena? Pokaż.
Valbuena na fansie.
A.
Myślałeś, że Valbuena na limicie.
Wow.
E, co tam Tusia moja ma? Proszę pokazać, wszyscy chcą zobaczyć.
Czekaj, tylko muszę wyjąć.
A, niespodzianka od pana Janka.
To jest właśnie ta niespodzianka od jego kuzynki.
To, tato, tato.
Sama zrobiła z gumek. Dawaj łapkę. Anusia, zobaczcie, lubi to patrz, różowe kolory powplatałeś. Wiesz, że Duśka lubi różowe.
Jeszcze, tato, posłuchaj, jeszcze od, od Pauli dostałam taką bransoletkę tutaj.
Buzi.
Tato, zobacz ile.
Super, Ryjku. Słuchajcie, a tu w międzyczasie Gutek wydłubał fajne naklejeczki z, z godłem Lecha, z drużynką Ruchu Chorzów.
Losie.
Naklejeczki są, słuchajcie, z Ekstraklasy trzynaście.
Pawłem Brożkiem.
Jest też coś czternaście troszkę.
Pawłem Brożkiem.
Z Pawłem Brożkiem i z logo Lecha Poznań dwa tysiące czternaście. Także mamy to.
Karty Maczata.
Daj tatuś rozetnie. Rozetniesz?
No.
Dobra.
Chyba nie ta
Ale dostał mi się do środka. Chciałem do końca to przetrzymać, a on już widział, wiesz? A on już widział, on już widział, słuchajcie.
Ja nie widział tato. Ale tylko kawałeczek.
Ale kawałeczek, no. Wy też jeszcze nie widzieliście.
Widziałem tylko kolory, czerwony i niebieski.
Czyli jaka to zagadka, jeżeli kolory są czerwone i niebieskie? Zobaczcie, mamy ekstraklasę, są gwiazdy wschodzące, jest top mistrz Kosecki, jest limitka Wiśni, Wiśniakowsa i yy, kilka bazóweczek. Słuchajcie, z Match Attax coś się świeci, świeci się Ron, Ronnie, tak?
Ronnie.
Ronnie i świecą się i nie świecą się bazóweczki. Sahin Indui. I w tym momencie zaglądam jeszcze do środka. Słuchajcie, to od razu powywalam, bo mamy piękny kosz na śmieci. Mamcia nam ułatwiła życie, trochę nam się po ziemi nie wala. Weź to, Tuniu. Dziękuję. I jak możesz, to też na Duśka wyrzuć.
A teraz proszę okulary słoneczne założyć.
Super. E, liścik z nami zostaje. Jesteśmy gotowi? Tak jest, kapitanie. Jesteście gotowi?
O,
O, kto ananasowy?
wodą na dom.
Ciach, ciach, tra ta ta ta, tra ta ta ta. Kochani, tak myślałeś, że to te barwy?
Nie.
Tak myślałeś, że to te barwy? A co myślałeś, że co to za barwy?
Yy, wiedziałem, że niebiesko-czerwony, tylko coś tam myślałem, że był malutko, że piast.
Że Piast, słuchajcie, wiecie co? Piękna, piękna, przepiękna Thierry Henry z żywą legendą, słuchajcie.
Henry, tato, on, on, ja go pamiętam.
Oryginalna, oryginalna barsowa koszuleczka, słuchajcie, w rozmiarze sto czterdzieści sześć, czyli e, idealnie, bo Gutek w tym momencie przywalił nam tak, że słuchajcie, dwa komplety butów wyskoczył z nich.
To dobre.
E, numer trzydzieści cztery, który jakby miał raptem kilka dni, bo cały czas jechaliśmy na trzydzieści trzy i nagle się zrobiło trzydzieści pięć, ale dwa lata nie rosły w ogóle butki. Zobaczcie jeszcze raz, Guteczek, wskakuj za kamerę, od razu przymierzysz.
Ja, ja go pamiętam ten z tego.
Słuchaj, Łukaszku, niesamowitą rzecz zrobiłeś.
On we Francji gra.
Tak, Thierry Henry to jest Francuz, to jest bardzo e, barwna postać, bardzo dobry grajek. Robił robotę w Barcelonie, zaraz zobaczycie Gutka w barwach e, Barsy. E, koszulka legenda, tak samo jak legendą naszą jest koszulka e, Yy, Dawida Beckhama. No rewelacja, Gutek. Goń tam. Rewela- kołnierz se popraw do góry. Patrzcie. Kurczę, Łukaszku, wiesz co? Trafiłeś dyszkę. Rewelacja. Obracaj się. No my jedziemy akurat do Lubina. W Lubinie musimy być w barwach firmowych, bo myślę, żebyśmy dzisiaj w tym trenowali, co? Dawaj dla Łukaszka ciach. Ciach, podzięka.
Dzięki bardzo, Łukasz.
Bardzo dziękujemy, ale to naprawdę bardzo, Łukaszku, wiecie co? Eee...
Tato, ja w ogóle nie wiem.
To są niesamowite akty sympatii, kochani, z waszej strony.
Tato, jak to miało być Barcelona, to ja myślałem, że to będzie na przykład Messi, Neymar. Nie wiedziałem, że Henry. Ja go w ogóle nie pamiętałem.
Słuchajcie, no to są, to są koszulki z duszą. Jeżeli na, na koszulce jest nazwisko piłkarza, który już dawno, dawno nie jest w klubie, a, zrobi, a robił tam niesamowitą robotę, to to są koszuleczki z duszą.
To pewnie legenda. To legenda.
Dlatego, że jeżeli powiedzmy przechodzi piłkarz jako gwiazda z drużyny do drużyny i specjalnie wypuszczają taką edycję, to to jest marketing i nie wiadomo jeszcze, jak to się wszystko sprawdzi. Natomiast Henry dla Barsy robił no, kawał dobrej roboty. Także kochani, będziemy zamykać ten filmik, nie będziemy otwierać kolejnej przesyłki, bo musimy się zebrać, zjeść obiad, uciec na trening.
Dwudziesta. I pojechać po kudłatego.
I mówię, najprawdopodobniej z treningu pojedziemy na drugi, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Natomiast y, chciałem Wam bardzo podziękować y, w, w imieniu Gutka swoim i, i całej rodziny za pozdrowienia, za ciepłe słowa, za e, wszystkie historie, które dla nas robicie.
Tatuś, trzynasta sześć będziesz na egzamin.
Y, podzięki. No Szymuś jeszcze tak nie do końca czuje, jakby poczucia czasu nie ma. Natomiast obiecaliśmy, że zaraz po trzynastej przynieś mi jeszcze tylko te twoje białe budki, tam te adaśki, co są.
Tato, a, a mogę iść w turfach do, po Szymka?
Przynieś tam. Zobaczcie. Mamy takie budki, które Gutek...
One są trzydzieści pięć, a już są dobre.
No właśnie przynieś, chcę je pokazać. Yy, dwa lata temu, czy półtora roku temu Gutek w konkursie żonglerki wyżonglował yy, jak zwykle jakieś tam dobre miejsce i w ramach nagrody dostał, słuchajcie, fajne budki. I chcemy wam je pokazać. To są budki, które yy, swego czasu FIFA yy, miała taką akcję promocyjną, nagradzała drużyny, które są mocno aktywne.
Chyba mi pokażesz. Ciekawe, gdzie są.
One są w pokoju na pufie. W pokoju na pufie koło komputera, tak.
Na pufie.
I teraz słuchajcie, nasz klub dostał y, taką fajną wyprawkę od y, PlayStation.
Białe Adidas.
Była taka akcja y, wielka na skalę światową, głosowało się, oddawało się głosy. Myśmy tam zajęli bardzo dobre miejsce. Y, Dużo się napracowaliśmy, żeby tak się stało i dostaliśmy naprawdę świetną wyprawkę. I do dnia dzisiejszego nasz K S Talent ma dużo sprzętu sportowego.
Nie ma, są tylko przesyłki.
Są bardzo dużo, e, bardzo dużo sprzętu sportowego, z którego do dnia dzisiejszego korzystamy. I teraz właśnie dostaliśmy również wyposażenie, e, wyposażenie na meczową piętnastkę czy jedenastkę, słuchajcie, obuwia. Natomiast no, ciężko było to jakby porozdawać, także trener w formie e, konkursu zrobił i Gutek użonglował takie adaśki. Słuchajcie, leżały długo, z półtora, dwa lata.
To jest na standardowej podeszwie Adidasa, bo właściwie wszystkie Adidasy mamy na niej. To jest y, numer jedenaście Pro. No i będziemy w tych butkach atakować y, salę już w tym roku. Myśleliśmy, że to jeszcze rok będzie czekać, że Gutek na trzydzieści cztery trochę pohasa, a Gutek hasa już na trzydzieści pięć. Także e, fajne, bardzo ładne, zgrabne. Ostatnio coś mocno u nas w biało poszło. Turfiki też były białe. Jeszcze raz Wam dziękujemy, kochani. Ujęcie szesnaste, kamerę gasimy. Pozdrawiamy. Gutek, pozdrawiaj, hej.
Hej. To jest moje.